Ale poszedł spławik, ale jedzie. Jak pięknie pieni tam. Jest branie, jest branie. Coś jest. Witam na kanale Wędkarstwo.pl, z tej strony Cezary. Dzisiaj starorzecze Bugu. Piękne starorzecze Bugu. Naszym celem dzisiaj są głównie liny, a przyłowem będą każda inna ryba. Spławik oczywiście tylko i wyłącznie, bo na starorzeczach jest zawsze dużo mułu i tutaj ani grunt, ani metoda nie zda egzaminu. Czas zaczynać nasze dzisiejsze wędkowanie. Dzisiaj jestem z kolegą Krzyśkiem, którego zobaczycie już później. Mam nadzieję, że z rybką, bo siedzimy kawałek od siebie. Zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie i na inne filmy, ale to już po obejrzeniu tego odcinka. Miłego oglądania. No ale tam pieni. Z kamery z przybliżenia dopiero widać, jak pięknie pieni tam. Jeszcze nie.
Ja. No już dawno powinieneś chlastać. Ja już bym chlastał.
Jeszcze nie. Jest pierwsza ryba. Ale krasnopióra. Patrz, jaka krasnopióra. Pierwsza krasnopióra starorzecza. Duża krasnopióra. Ale nie o te ryby nam chodzi, bo chodzi nam głównie o liny. No ale taka rybka też fajna na przywitanie. Niech ucieka. Poszła. A tak wygląda piękne starorzecze. Tam siedzi Krzysztof. Macha. Tam stoi mój pierwszy spławik. A tam daleko stoi drugi spławik. Dzisiejszą zanętą, jaką będę stosował, jest to zanęta od Rafisha linowa. Patrzcie, jaka zielona.
Zielony kolor, pewnie są jakieś tutaj dodatki specjalne linowe. Wiem, że zawsze te wszystkie zanęty linowe są zielone. Także piękny kolor, zielone ręce. Będę dzisiaj ufoludek. Takie małe kulki. Bardzo małe kulki. Dlaczego takie małe kulki? Ponieważ nie chcę robić za wielkiego hałasu, żeby ta kulka delikatnie wpadała. Zrobię 4 zamiast jednej i wrzucę w miejsce gdzieś w pobliżu spławika. Dlatego właśnie mniejsze, bo nie jest to za głębokie starorzecze. Mamy grunty metrowe, także na takiej głębokości będziemy łowić. Przynęta to oczywiście kukurydza, gdzieś tam białe robaki i czerwone robaki. Na początek kukurydza. Tutaj już zanęciłem, teraz trzeba tam jeszcze zanęcić daleko. Prawie że do celu. Jest branie. Panie, dawaj podbierak. Co to będzie? Ale będzie ryba. Ty wiesz, co to będzie? Leszczyk. Dobra, nie, już nie. Myślałem, że to będzie coś fajniejszego. Tu się zameldował leszczyk. Pan leszcz. Krasnopióra. A, nie, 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 bo ochlapiesz. Nie, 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 bo ochlapiesz. O. Jest pan leszczyk. Bardzo szybkie branie. Przeszybkie.
Także jest pan leszczyk. Mały leszczyk, ale już taki widać czarny z wierzchu. Czyli to jest burzny leszczyk, pozostałość z wylewów. O, no, bo zaraz spadniesz. Dobra, uciekaj. Zmykaj. Cały w śluzie. Niestety tak to jest z tymi leszczami. Jest kolejna ryba. Nawet coś wystraszyłem z wierzchu. Tym razem krasnopióra. Druga już krasnopióra. Leszczyk, krasnopióra. O, fajna krasnopiórka. Okej. <laughs> Także rzucamy praktycznie pod same ryżaje. Tak to się chyba nazywa, te ziele. Tam jest taki z metr głębokości. Właśnie się spławik postawił. No i zaraz zobaczymy, czy będzie znowu branie tuż po rzucie, bo leszczyk i krasnopióra dosłownie po rzucie było branie. Pierwsza krasnopióra stąd troszeczkę poczekaliśmy, ale tam było bardzo szybkie branie. Dwa brania. Jest kolejna ryba. Ciekawy jestem, co to będzie. Linek, krasnopióra, leszczyk. To będzie krasnopióra, ale patrzcie, jaka duża krasnopióra. Jaka ładna krasnopióra. Piękna. Piękna, piękna krasnopióra. O, taka. I czerwone płetwy. Przepiękna ryba. Sportowa ryba. Waleczna ryba. Ale nie te ryby nas dzisiaj interesują. Zmykaj.
Ale jedzie, jedzie, jedzie. Jest ryba. Co to będzie za ryba? Co? Nie, chyba linek. Chyba linek. Linek. Tak jest, linek będzie. Nieduży, ale jest. Pierwszy linek. Na linki się dzisiaj zastawialiśmy. Już podbieraka nie będę wyciągał, bo już za późno. Bo już on jest o tutaj. O, mamy pierwszego linka dzisiaj. Patrzcie, jaki fajny złoty. O, uspokój się, uspokój się, uspokój się. O, ależ one śliskie są. Au. Pierwszy zielony ze starorzecza Bugu. Linek. O. Taki. Oj, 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 oj. Trzeba go naprawdę umiejętnie trzymać, żeby on się nie wyśliznął. Nieduży, taki ze 30 cm linek. A patrzcie, jaki ciemny. Fajny. Piękna ryba. Jest w końcu dzisiaj pierwszy. Po tą rybę dzisiaj tutaj przyjechaliśmy. No i udało się. Dobra, trzeba zwrócić jej wolność. Niech ucieka. Zmykaj. Zmykaj. O, poszedł. Pff, okonek. Okonek. Delikatnie zapięty.
Jest branie, jest branie. Coś jest. Ciekawy jestem, co to będzie. Albo linek nieduży, albo chyba linek. Jest linek, drugi linek. Tym razem już podbierak rozłożony. O, nie jest on jakiś wielki, ale już jak jest podbierak rozłożony, to trzeba go użyć. Jest. I jest w podbieraku. Malutki czarnuszek, ale fajnie. Jest druga rybka dzisiaj, po którą tu przyjechaliśmy. O, patrzcie, jaki fajny. Skubany. Leciutko zapięty, delikatnie za samą wargę. Białe robaczki. O. Tak. Patrzcie, jaki fajny jest. Niektóre liny mają, uspokój się, mają tutaj takie płetwy pozakręcane, a niektóre nie. Ten akurat nie ma, ale zdarzały mi się dużo razy. Świetny, nie? Oczko pomarańczowe. Świetny, piękna ryba. Śliczna. Dobra, trzeba jej zwrócić wolność oczywiście. Delikatnie, żeby nie upadła, wyślizgnęła się. Zmykaj.
No i dzień drugi nad starorzeczem Bugu. Wczoraj byliśmy do wieczorka, później wieczorkiem już nie brały, aczkolwiek zaliczyłem 3 krasnopióry, leszczyka, okonka i 2 linki. Tak więc podnęciliśmy wczoraj, no i dzisiaj poprawka. Mam nadzieję dzisiaj na większą ilość linów, a może jeszcze jakieś przyłowy inne. W każdym bądź razie miejscówka znowu zasypana, znowu zanętą linową od Rafisza, tym razem z dodatkiem kukurydzy. Spławiki wyrzucone. Czekamy na pierwsze brania. Jest branie. Jest coś tam dusi. Aj, za wcześnie. Podkręciłeś mnie i tak to się skończyło. Za wcześnie. Jest i u Krzysia ryba. Japończyk. Czekaj. O, fajniutki taki. Dzikus. O, taki Japończyk. Z bliska. Ciemny, bagnisty.
I do wody, frunie. Płyń, przyprowadź tatusia i mamusię.
Graty.
No i jest Krzysztof z kolejną rybką. Kolejny Japoniec. Dobra. Puszczaj byka. Dzisiaj Krzyś się rozkręca, a u mnie na razie zero. Tam strażniki pojechali. Ale poszedł spławik, ale jedzie. Siedzi ryba i to dobra ryba będzie. Ale rybsko, będzie rybsko, trzeba podbierak teraz rozkładać. Ale będzie ryba. No jak możesz. Dobrze by było, bo to będzie, przypuszczam, pan Lin. I to dobry pan Lin. Ładny pan Lin, ale lin. Może nie jakiś tam szałowo wielki strasznie, ale jest. Masz. Jest fajny pan linek. Tam się rozwinie, jak najdłużej możesz. Czekaj, ja go trochę tutaj podciągnę. Włóż do podbieraka, do wody. Ja go sobie wprowadzę. I jest w podbieraku pan linek. Ale fajny. Kolejny lin ze Starorzecza. Bardzo dziękuję. Ale fajna ryba. Ale fajna ryba. Patrzcie, jaka ta złota jest już. Ten już jest taki przezłocony. No uspokój się. Trzeba cię odczepić. No już taki ciutkę większy. Wczoraj były takie nie za duże. Ale ten dzisiaj jest już taki fajnowaty. O, patrzcie. No, spokój, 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 misiu. Taki linek. Zmierzymy go, ile ma centymetrów. No, fajna rybka. Trzeba by było go zmierzyć na miareczce. Zobaczymy, ile ma centymetrów. Dam, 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 dam. Wysiedziałem, wyczekałem.
O. Mamy miarkę. O. Zobaczmy teraz, ile linek będzie miał centymetrów. O, spokój, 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 bądź grzeczny na razie. Linek nie za duży ten linek. Ma 35 centymetrów. Fajna rybka. Dobra. Czas wypuścić naszego złotego przyjaciela. Fajna ryba. Piękne ryby ze starorzecza zawsze biorą. No.
Patrz, zaszumiałem.
Ajajajajajaj, tutaj coś.
Tu, patrz, a ścieżkę zrobił, patrz jak szedł.
No. Dobra.
Widziałeś?
Zmykaj, kochany. Urośnij do 5 kg. Linek. Wydaje mi się. Nie, dobrze mówisz, krasnopióra, ale patrz jaka. Patrz jaka duża krasnopióra z zielem. <laughs> Ale wiesz jak wzięła? Z opadu skubana. Patrzcie jaka.
Rzuciłeś tylko i
Tylko rzuciłem.
podało i łapnęła.
Tylko rzuciłem, spadało i łapnęła. Jest jeszcze krasnopióra. Ładna krasnopióra, piękna krasnopióra. Złota ze starorzecza. No i powoli będziemy kończyć naszą dwudniówkę nad starorzeczem Bugu. Pięknym starorzeczem Bugu. Jak Krzyś?
Zawaliście, super, bomba. Efekty bardzo fajne, rybki też. Pogoda dopisała aż zanadto.
Było gorąco, strasznie gorąco. No lina nie złapałeś, ale następnym razem.
Na pewno będzie.
No, ale za to złapał dwa fajne Japońce. Małe, czarne, fajne takie dzikuski. No u mnie w 2 dni zaliczyłem 3 liny. Jeden dzisiaj, największy, fajny, 35 cm. Wzdręgi. Jedno to było dziwne branie, bo zarzuciłem i chyba zdjęła w trakcie opadu kukurydzę. No i 3-4 krasnopióry, leszczyk. No i okonki małe, tam ze 2.
I parę okonków.
Ale fajnie. Linki dopisały. Myślę, że teraz czas wybrać się na drugie starorzecze Bugu i sprawdzić, co tam się będzie działo. Przygotowujesz zanęty.
Dokładnie.
Zanęty, makarony i takie dalej. Ale to już zobaczycie na kolejnym odcinku. Także komary gryzą. My się już zwijamy. Takie piękne starorzecze. Żegna nas. Trzeba uciekać, żeby nas Straż Graniczna nie wygoniła. Trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie i miłego. Hej!
Hej, do zobaczyska.